Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Janusz Józefowicz SZCZ, Liwy. Córka w końcu mu wybaczy ba, kreska e zostawi rodzin. Latami Janusz Józefowicz, 60 l. Nie miał z córk Kamil kontaktu. To była cena, jak zapłacił za nowe kreska życie. Teraz nadrabia stracony czas. W lipcu skończy 60 lat, a wci jest w nim bodziecza energia. Janusz Józefowicz zaczął prac nad scenariuszem do międzynarodowej produkcji, która opowiada o kreska życiu Poli Negri. To ma być projekt kreska życia. Do pracy nad swoim nowym dziełem zaprosi córkę Kamil 36. A czy mnie tat partnerska relacja z Ulk mówi Kamila Józefowicz. Musieliśmy oboje do tego dojść, zaznacza. Drobna blondynka jest podobna do ojca nie tylko fizycznie. Jak on jest wybuchowa i pewna swoich decyzji, nieraz bezkompromisowa. Trudno jej by bo pogodzi się z faktem, kreska e ojciec zostawi rodzin i zwiza psi z nata szurba DSK 41L. Gdy z walizkami opuszcza pich dom, Kamili i jej bratu Kubie, 26L. Zawali psi wiatr? Mojej reakcji była cecha odcicia się od wszystkiego, opowiada Kamila. Jako dyplomowany reżyser filmowy chciała pracować za granic. Po studiach wyjechała z Polski. To była jej ucieczka od domowych problemów. Zaplanowała J, gdy miała 16 lat.
To wtedy Janusz zapragnąłby nowego kreska życia u boku bodaj Nataszy Urbackiej. Kamila i Kuba murem stanęli po stronie swojej osamotnionej mamy, Danuty. Kamila zdecydowała, kreska kontakty z ojcem ograniczy do minimum. Długo nie przerobi w sobie tego tematu, bo po studiach wyjechałam najpierw do Londynu, potem do Brazylii wicebam daleko, tak córka Janusza tłumaczy swój wybór. Wróciła do Polski kilka lat temu. Zrobiła kilka filmów, między innymi nagrodzony na festiwalu filmów dokumentalnych Galumfing. Dziś swoim talentem chce wspiera ojca. Bardzo dojrzała. Teraz najważniejsze jest dla mnie to, kreska by on i mama byli SZCZ, Livi mówi.